Dzień dobry, Joanna Miziołek.
I Dariusz Grzędziński,
Dzień dobry.
A to jest program Mówiąc Wprost.
a mówiąc wprost, <laughs> naszym gościem jest dzisiaj Sławomir Mentzen, prezes partii już nie Korwin, a Nowa Nadzieja. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, panie przewodniczący, za, zaraz o kwestiach mniej poważnych, ale zacznijmy od rzeczy fundamentalnych. Mundial pana zdaniem, Czesław Michniewicz, do pozostawienia na funkcji trenera czy do zwolnienia?
Czyli ja wiem, że każdy Polak zna się na piłce nożnej i polityce, w związku z czym też powinienem na
Absolutnie.
Ja nie.
piłce nożnej się znać. Nie mam tutaj zdania, to znaczy styl reprezentacji poza pierwszą połową meczu z Francją mi się absolutnie nie podobał, to oczy krwawiły, no to w ogóle nie dało się patrzeć, ale z drugiej strony ja pamiętam Mistrzostwa Europy w dwa tysiące czwartym roku, kiedy na grę Greków też w ogóle nie dało się patrzeć, grali obrzydliwie, ale zdobyli Mistrzostwa Europy. Pamiętam wtedy opinię dziennikarzy sportowych, którzy mówili, że chcieliby, żeby kiedyś Polska może nie porywała trybun, ale żeby chociaż dowoziła ten wynik. No w tym momencie dowoziliśmy przez pewien czas wynik, styl był jaki był i też się ludziom nie podobało, więc wydaje mi się, że kibicom zawsze się będzie nie podobać. Wyszliśmy z grupy po raz pierwszy za mojego życia, więc jest to jednak jakiś sukces, natomiast rzeczywiście na grę piłkarzy dał, nie dało się patrzeć, a ja nie czuję się tutaj kompetentny, żeby stwierdzić, czy Michniewicz powinien dalej być trenerem, czy też nie.
Mhm. No ja też pamiętam, tak.
To może ja dopytam odnośnie tego, tej sytuacji, która jest i trochę powiązana z polityką i ze sportem, czyli tego, co napisała Wirtualna Polska odnośnie trzydziestomilionowej pre-, premii obiecanej przez pana premiera podobno na spotkaniu z piłkarzami. No zobaczymy, czy to w ogóle jest prawda, jak się premier do tego odniesie, ale czy piłkarzom się jeszcze taka premia kadrze polskiej należy, bo to za właśnie za wyjście z grupy miało.
To znaczy, jeżeli premier im to obiecał, to oczywiście im się należy.
<laughs>
Pytanie tylko, kto za to zapłaci. I w, i, i w czyim imieniu premier to obiecał, bo może w swoim, to ja tutaj szczegółów nie znam.
No my! <laughs>
Więc jeżeli obiecał, to im się należy. Pytanie, czy powinien im był to obiecać. Tutaj mam oczywiście daleko idące wątpliwości. Wydaje mi się, że obecnie polskie finanse publiczne nie są w najlepszym stanie i ta premia dla piłkarzy, którzy mimo wszystko nie zdobyli Mistrzostwa Świata, nie weszli nawet do, nie wiem, grupy naj-, ośmiu najlepszych drużyn na tych mistrzostwach, to jest troszeczkę przesadzone.
No nie zdobyli Mistrzostwa Świata i też są opłacani przez P Z P N. Umówmy się, że gra w kadrze nie jest zajęciem pro bono. Polski Związek Piłki Nożnej opłaca i to dość sowicie swoich zawodników za występy w kadrze narodowej, prawda?
Znaczy, myślę, że piłkarze polskiej reprezentacji nie wa-, nie narzekają na swoje warunki finansowe i sądzę, że ta premia nie była najszczęśliwszym pomysłem za samo wyjście z grupy. Gdyby to było za półfinał, nie wiem, chociaż za ćwierćfinał, to można by się nad tym zastanawiać, ale samo wyjście z grupy to za mało.
Mhm. To dość już o piłce, panie przewodniczący, z ostatnich dni taka wiadomość, no jest rozłam, wydaje się, kolejny w Konfederacji. Poseł Dziambor mówił w weekend o tym, że będzie domagał się ukarania posła Brauna za to, że ten sprzeciwiał się uchwaleniu tej ustawy stwierdzającej, że Rosja jest państwem sponsorującym terroryzm, natomiast Krzysztof Bosak już skontrował, że on żadnych przesłanek do ukarania posła Brauna nie widzi. Jakie jest pańskie stanowisko w tej kwestii?
Tu oczywiście popieram zdanie Krzysztofa Bosaka. Koło w tej sprawie nie miało dyscypliny, nie miało zaplanowanej jednomyślności, w związku z czym Grzegorz Braun nie złamał żadnych ustaleń, zagłosował zgodnie z własnym sumieniem i nie widzę powodu, żeby go za to karać.
Rozumiem, czyli pan, będąc teoretycznie czysto w, dziś w Sejmie, będąc członkiem koła Konfederacji, również podjąłby taką decyzję jak Grzegorz Braun?
Tego nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, że jestem przeciwny karaniu Brauna za to, że zagłosował zgodnie z własnym sumieniem. Wydaje mi się, że poseł ma absolutnie do tego prawo.
Mhm. Dobrze, no to, to, to jeszcze raz będę, będę dążył. Pańs, pańskie zdanie w tej, w tej sprawie. Jest pan dzisiaj posłem i jest taka sama sytuacja, jaką mieliśmy w ubiegłym tygodniu. Jak zachowuje się poseł, poseł Sławomir Mentzen? Wspiera uchwalenie te, te, takiego dokumentu, czy, czy jest przeciwny?
Powiem tak, na szczęście posłem nie jestem, więc nie muszę sobie zadawać takich pytań, natomiast gdybym był, to bym się nad tym głębiej zastanowił. Z jednej strony oczywiście potępiam zachowania Rosji, uważam, że dokonują Rosjanie zbrodni wojennych, to oczywiście żadne państwo się nie powinno w ten sposób zachowywać.
Mhm.
Z drugiej strony znam przykład wielu innych państw, które również dokonują od lat zbrodni wojennych i nikt w ich sprawie tego rodzaju uchwał nie podejmuje. No, chociażby Stany Zjednoczone mają od wielu dekad zwyczaj bombardowania miast, na przykład czy obiektów cywilnych podczas wojen, które toczą, i polski Sejm nie podejmuje w tej sprawie uchwał. I teraz pytanie, czy polski Sejm za każdym razem, gdy jakieś jedno państwo zbombarduje inne państwo, powinno dokonywać uchwały potępiającej dany czyn. Wydaje mi się, że nie. Dlatego nie jestem przekonany, czy w sposób, czy głosowaniem da się ustalić prawdę. No albo coś istnieje, albo coś nie istnieje. Głosowaniem nie dochodzi się do prawdy, głosowanie służy raczej podjęciu jakiejś decyzji. Więc osobiście z treścią uchwały to ja się zgadzam, że tak, to Rosja oczywiście jest takim państwem, natomiast mam wątpliwości, czy Sejm powinien w ogóle podejmować tego rodzaju uchwały.
No tak, ale też trochę państwa, mam wrażenie, zdanie na temat Ukrainy się zmieniło wobec tego, że pan został szefem. No bo powiedział pan takie słowa dosyć znaczące, że nie dojdzie do ukrainizacji, tylko dojdzie bardziej do polonizacji Ukraińców. Więc widać, że ten zwrot jest. Pytanie, jak wasz elektorat na to zareaguje? Elektorat, no nie wiem, jakie są badania, jak one wykazują, czy oni są właśnie przeciwni, sceptycznie nastawieni do Ukraińców, czy wprost. Czy teraz to się zmieniło? Czy być może właśnie to nastawienie, które było na samym początku też ze strony Krzysztofa Bosaka, pana Brauna, wam zaszkodziło, bo poparcie zaczęło spadać, a było dosyć jasne, takie przeciwne Ukraińcom i pomocy, która jest udzielana przez rząd.
Nie mam przekonania, czy na pewno dobrze pani to odczytuje. Ja osobiście nie czuję, żebym dokonał żadnego zwrotu. Ja od początku wybuchu tej wojny cały czas mówiłem to samo i dalej mówię to samo. Co więcej, to co wtedy napisałem w tym twicie, to znaczy, że spodziewam się raczej polonizacji Ukraińców niż ukrainizacji Polski, no to przedstawiciele mojej partii, w tym Janusz Korwin-Mikke, to od samego początku tak twierdzili, że oczywiście, że należy wpuszczać tutaj Ukraińców, co umożliwiać im pracę, utrzymanie się, jest to zupełnie naturalne i w naszym interesie też jest to, żeby Ukraina z Rosją wygrała, więc tu nie ma żadnego zwrotu. Być może jest rozłożenie innych akcentów, może zrobienie innego wrażenia, ale od samego początku wybuchu tego konfliktu zdania w tej sprawie nie zmieniłem i to, jakie są sondaże w tej sprawie, w ogóle mnie nie interesuje.
No tak, ale pan Braun na tej konferencji, która była wtedy zorganizowana z panem Krzysztofem Bosakiem, na której też dziennikarze nie wzięli udziału, mówił o tym, że pomagać tak, ale na miejscu, żeby nie sprowadzać tutaj Ukraińców. Więc pomagać ludziom na miejscu tylko, gdzie spadają bomby na głowę, no jest jednak jasnym sygnałem niechęci wobec Ukraińców i tego, żeby wbrew temu, co pan mówi, że jednak, żeby oni tutaj przyjeżdżali, pracowali, to jest duża zmiana w Konfederacji.
Wie pani, Konfederacja jest sojuszem trzech partii: Nowej Nadziei, Ruchu Narodowego i Korony Grzegorza Brauna. I rzeczywiście mamy różnego rodzaju um, różnice.
A wolnościowcy? Jeszcze wolnościowcy.
Jest sojuszem trzech partii i, i mamy różne różnice w podejściu do, do pewnych kwestii.
Mhm.
Ja od zawsze, to znaczy od lat, już nawet nie od wybuchu wojny, mówiłem, że Polska oczywiście, że powinna umożliwiać pracę tutaj ludziom z zagranicy. Nasz rynek pracy potrzebuje rąk do pracy. Jeżeli jest taka możliwość ściągnąć ludzi z obszarów podobnych do nas kulturowo, to oczywiście, że należy to zrobić, bo w wielu zawodach po prostu nie ma komu pracować. I wybuch wojny w tej sprawie w ogóle mojego zdania nie zmienił. Oczywiste jest, że Ruch Narodowy może mieć tutaj trochę inne podejście, oni są trochę bardziej nacjonalistycznie nastawieni, natomiast ja nie jestem nacjonalistą, więc nie miałem z tym nigdy żadnego problemu.
Mhm. Pan mówi na to, o tym, że, że, że nie zważa za bardzo na, na sondaże i reakcje, ale te reakcje były dość zdecydowane. Wasi, wasi wyborcy, wasi sympatycy w mediach społecznościowych są bardzo aktywni i tam wpisy po tych pana pierwszych aktywnościach już w roli prezesa partii, najłagodniejsze, cytując, brzmiały tak, że Mentzen zdradził. No, trudno nazwać tak, takie reakcje zupełnie neutralnymi i mówić o tym, że, że się podobnymi głosami nie przejmuje.
Ale ja się naprawdę tymi głosami nie przejmuję. Ja um, mam takie podejście, że mówię to, co myślę, niezależnie od tego, co inni na ten temat myślą. Z jednej strony jestem obiektem bardzo często bardzo brutalnych ataków ze strony czy to lewicy, czy partii centrowych i też się w ogóle nimi nie przejmuję i mówię to, co myślę. I tak samo nie zamierzam przejmować się reakcjami naszego, nazwijmy to, żelaznego elektoratu, bo to ja będę mówił to, co uważam, a nie oni będą mi mówić, co ja powinienem uważać. Natomiast warto zwrócić uwagę, że ten tweet, o którym tutaj Państwo mówicie, to on miał chyba tam z piętnaście tysięcy lajków albo szesnaście tysięcy, w związku z czym komuś jednak się spodobał. I tak prawie że głowę dam, że spodobał się większej liczbie, większej liczbie ludzi niż się nie spodobał. Twitter jest swego rodzaju bańką, niektóre osoby są tutaj ponadprzeciętnie aktywne. Nie wydaje mi się, że należałoby wyciągać zbyt daleko idących wniosków z lektury komentarzy pod tweetami, bo ludzie na co dzień się tak nie zachowują.
Zgoda.
Jeżeli spojrzy się na dyskusję na Twitterze, zwłaszcza w komentarzach, to można odnieść wrażenie, że Polacy są niezwykle wulgarnym, brutalnym, agresywnym narodem, a wcale tak nie jest.
Mhm.
Gdy rozmawia się z tymi samymi ludźmi na...
A takie podejście, będę mówił to, co myślę, ono Janusza Korwina-Mikkego trzymało około trzydziestu lat poza parlamentem. Dość ryzykowna taktyka polityczna.
A to zobaczymy za trzydzieści lat, co z tego wyjdzie. Natomiast też zwracam uwagę, że mimo wszystko mówię trochę inne rzeczy niż Janusz Korwin-Mikke, bo mówię, że trzeba mówić tylko rzeczy, z którymi się zgadzam, natomiast nie wszystkie rzeczy, z którymi się zgadzam, należy mówić. To jest ta różnica.
No tak, ale mówi pan o tym, że miernikiem nie jest Twitter, ale badania są miernikiem, sondaże wyborcze, a te wskazują, że może Konfederacja nie znajdzie się w ogóle w następnym parlamencie. Nie macie...
Wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne. Pamiętam, jak mieliśmy kampanię w roku dwa tysiące dziewiętnastym, w ogóle jak tworzyliśmy Konfederację, to na tym etapie, bo jesteśmy do, równo cztery lata, nie, trzy lata po utworzeniu pierwszej konferencji prasowej, że właśnie idziemy razem do wyborów, sondaże dawały nam jeden do dwa procent. Teraz dają pięć sześć, w zależności od tego, który sondaż, czasem są odchyły, jedni dają osiem, drudzy cztery, ale takie pięć sześć to jest taka średnia sondażowa, więc na starcie jesteśmy w dużo lepszej sytuacji niż trzy lata temu przed poprzednimi wyborami. To raz. Dwa, wtedy nie mieliśmy w zasadzie żadnych pieniędzy na kampanię, teraz mamy ładnych parę milionów, które sobie zaoszczędziliśmy z tej subwencji, w związku z czym zrobimy porządną, profesjonalną kampanię wyborczą, na którą po prostu wtedy nie mieliśmy pieniędzy. W związku z czym wydaje mi się, że będzie tutaj dobrze, jeżeli chodzi o nasz wynik. Też wiele spraw takich strategicznych może wpłynąć na powiększenie się naszego poparcia. Jako jedyni krytykujemy obecną politykę gospodarczą tego rządu, ciągłe podnoszenie zasiłków socjalnych, komplikowanie i podnoszenie podatków. Natomiast wszystkie inne partie to popierają i wydaje mi się, że jest spora szansa, że, znaczy wolałbym, żeby tak nie było, ale niestety wszystko na to wskazuje, że nasza gospodarka źle zniesie tą zimę, co oznacza, że może wzrosnąć poparcie dla różnego rodzaju ugrupowań buntu, które nie zgadzają się z obecną polityką gospodarczą naszego rządu. To dwa, a trzy, wydaje się też, że sentyment do sprawy, od której Państwo zaczęli tą rozmowę, to znaczy do, do sprawy ukraińskiej, też w Polsce troszeczkę się zmienia. Nie jestem z tego powodu oczywiście zadowolony, natomiast tak jest i to nawet ośrodki lewicowe zwracają na to uwagę i też niektórzy twierdzą, że może to wpłynąć na wzrost poparcia Konfederacji.
Mhm. A uważa pan za, za przesądzone już dziś, że Konfederacja pójdzie w takiej formule, jaką ją znamy dzisiaj, do przyszłorocznych wyborów?
Tak, Konfederacja pójdzie do wyborów jako Konfederacja, nie mam tu żadnych wątpliwości.
A te konflikty wewnętrzne, chociażby w łonie Ruchu Narodowego i tak dalej, wiemy, że w styczniu ma dojść, zdaje się, do, do zmian między innymi wśród organizatorów Marszu Niepodległości i tak dalej, to, to nie wpłynie na, na dalszy kształt wasz?
To zupełnie in-, to zupełnie inna sprawa, bo to jest konflikt między Konflikt w Stowarzyszeniu Marsz Niepodległości, a Stowarzyszenie Marsz Niepodległości nie jest częścią ani Konfederacji, ani Ruchu Narodowego.
Mhm. Tak jest.
To jest niezależna inicjatywa. Cały konflikt polega na tym, że Prawo i Sprawiedliwość...
No ale funkcjonująca w uniwersum Konfederacji, tak to nazwijmy.
Bardzo ładnie pan powiedział. Natomiast problem polega na tym, że PiS chciał przejąć Stowarzyszenie Marsz Niepodległości i to się nie spodobało sporej części tego stowarzyszenia i tak naprawdę o to jest konflikt, czy marsz ma zostać upartyjniony i upolityczniony i przejęty przez PiS, czy dalej ma zostać oddolną inicjatywą społeczną. Ja mam nadzieję, że nie uda się upartyjnić PiSowi Marszu Niepodległości.
To skoro my rozmawialiśmy o tych konfliktach, to też są konflikty w partii rządzącej. Kiedyś były takie spekulacje na temat tego, że Konfederacja mogłaby się gdzieś połączyć z Solidarną Polską i Zbigniewem Ziobro. Na ile to jest w ogóle realny scenariusz?
Myślę, że bardziej prawdopodobne jest to, że się wprost połączy z Newsweekiem, niż że my połączymy się z Solidarną Polską.
Nigdy nie wiadomo. <laughs> No tak, ale jak pan dzisiaj patrzy chociażby na partię rządzącą i mówi pan o tym, że nie zgadzacie się w kwestiach gospodarczych z nimi, z drugiej strony jest opozycja, która wszyscy wiemy, że nie będzie chciała z wami współrządzić, to kogo wy macie w przyszłym parlamencie, załóżmy, że wchodzicie do tego parlamentu, do tego, żeby z nim stworzyć rząd? Znaczy nie ma takiej partii? Po prostu zawsze będziecie w opozycji tą partią buntu?
Co będzie za rok, to jeszcze nikt nie wie. Ja zakładam, że my walczymy o dziesięć procent. W szczytowych momentach nasze poparcie oscylowało wokół dziesięciu procent. Jak będziemy mieli dziesięć procent poparcia, to będzie to oznaczało dwie rzeczy. Pierwsza, że no, prawdopodobnie Lewica będzie miała mniejsze poparcie niż my, a druga, bez nas się nie da zrobić rządu. Jeżeli bez nas się nie da zrobić rządu, to PiS i Platforma będą miały dwie możliwości, trzy. Pierwsza to porozmawiać z nami, druga zawrzeć ze sobą wielką koalicję, a trzecia zrobić nowe wybory. I wtedy wcale nie jest takie zupełnie nieprawdopodobne, że nie będziemy mieli tu nic do powiedzenia.
Mhm. Pan mówił o tym dość wyraźnie, że w kwestiach gospodarczych jest separacja pomiędzy Konfederacją a resztą parlamentu, a kwestie obronne, chociażby ostatnia sprawa patriotów. Uważa pan, że rząd dobrze rozgrywa tę propozycję niemiecką?
Ja osobiście nie miałbym nic przeciwko, żeby się w Polsce pojawiło trochę więcej obrony przeciwrakietowej, bo rzeczywiście nie jesteśmy w tym najmocniejsi. Więc jeżeli efekt będzie taki, że tych patriotów nie będzie, to chyba skutek nie będzie najwłaściwszy. Natomiast oczywiście propozycja, żeby niemieckie patrioty znalazły się na Ukrainie, jest całkowicie absurdalna i chyba ona zmierzała do tego, żeby w ogóle tych nigdzie patriotów nie było.
Dlaczego pana zdaniem jest absurdalne?
A wierzy pan w to, że ta pro... Właśnie.
Ponieważ Niemcy z całą pewnością do Rosjan strzelać nie będą, bo nie jest to w ich interesie. I państwo niemieckie, które...
No tak, ale załóżmy, że dowództwo byłoby ukraińskie, to znaczy, że tylko patrioty były przysłane, a już Ukraińcy by to obsługiwali, bo rozumiem, że te patrioty, które miały być na granicy polskiej, to wtedy byłyby prze, u, przez dowództwo niemieckie obsługiwane, no ale można by to jakoś obejść.
Znaczy, ja na broni się znam jeszcze trochę mniej niż na piłce, ale zakładam, że to nie jest tak łatwo zajmować się patriotami i to wymaga pewnego przeszkolenia. I skoro nawet w Polsce patriotami zajmują się Amerykanie, no bo nasi nie potrafią, to jest bardzo mało prawdopodobne, żeby niemieckimi patriotami na Ukrainie zajmowali się Ukraińcy. Oni nigdy nie mieli takiego uzbrojenia i sądzę, że nauczenie się tego wymagałoby no, olbrzymiej pracy. Zwracam też uwagę, że jak różne państwa próbowały wysyłać broń na Ukrainę w początkowej fazie tego konfliktu, to Niemcy bardzo często to blokowali. Więc tak, tak sądzę, że intencją państwa niemieckiego absolutnie nie jest wspieranie patriotami Ukraińców.
No tu zgoda, tylko w kwestii już wyszkolenia myślę, że nie doceniamy ukraińskiej armii i poziomu wyszkolenia, na którym teraz ta, ta armia jest, bo przecież nie tylko Amerykanie, o czym wiadomo, już przecież powszechnie szkolą tych żołnierzy, więc podejrzewam, że w kwestiach technicznych daliby radę i unieśliby to.
Znaczy, ja nie twierdzę, że Ukraińcy się nie szkolą, bo oczywiście się szkolą, zwłaszcza że uzbrojenie, które teraz dostają, jest dla nich nowe, bo wcześniej go nie mieli. Tylko że oni się szkolą do tego uzbrojenia. Jeżeli kogoś nauczymy strzelać, nie wiem, do czołgów albo do helikopterów z jakiejś broni ręcznej czy obsługi krabów, to nie znaczy, że będzie nagle umiał obsługiwać patrioty. To jest niesamowicie zaawansowana broń rakietowa, więc to nie jest tak, że ktoś przy tym usiądzie i nagle będzie strzelał do nadchodzących, nadlatających rakiet.
Absolutnie. Zbigniew Ziobro zostanie w koalicji, uda się uchwalić przyszłoroczny budżet,
Sam chciałbym wiedzieć, jeżeli Państwo macie tu jakieś plotki, to z chęcią posłucham. Mi się Zbigniew Ziobro ani Jarosław Kaczyński oczywiście nie zwierzają, więc nie wiem, co będzie. Historii, które słyszałem, to jest mnóstwo. Pierwsza taka, że Morawieckiemu zależy na ukręceniu Ziobry z tego powodu, bo wie, wie że wybory przegra i chce utopić Ziobrę pod progiem wyborczym, zostać jedynym liderem opozycji, a w tym samym czasie Kaczyński nie chce utrącenia Ziobry, bo chce dojechać do wyborów jesieni. Inna plotka mówiła, że to Kaczyńskiemu zależy na wyborach na, na wiosnę, bo uważa, że do jesieni sytuacja się jeszcze bardziej pogorszy, ma tam mniejsze szanse na wygraną. Ja naprawdę nie wiem, co siedzi w głowie Kaczyńskiego, Morawieckiego i Ziobry. Sądzę, że jeżeli Ziobro zostanie odkręcony, to mamy rząd mniejszościowy, który ma szansę utrzymać się oczywiście do wyborów, ale co będzie, to ja naprawdę nie wiem. To proszę pytać tych polityków.
ale budżet, trzeba uchwalić budżet, żebyśmy mieli rząd mniejszościowy.
Ja wiem, że trzeba uchwalić budżet. Pytanie też, skąd się wezmą głosy, którego w razie czego uchwalą. Ostatnio nie bez powodu Mateusz Morawiecki był widywany z P S L-owcami, więc jakie tam są dokładnie rozmowy, to w tym momencie nikt nie wie, a na pewno ja nie wiem.
Sławomir Mentzen, prezes partii Nowa Nadzieja, był naszym gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję.